Witam bardzo serdecznie w czterdziestym czwartym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Dzisiaj czeka nas misja czterdziesta siódma już, Zapomniane Morze. Mamy tutaj sojusznika Ryszarda. Nie wiem, to się tak wymieniają z tym Saladynem ostatnio, że nie wiem, co tu się dzieje. Nasi przeciwnicy mają po czterdzieści tysięcy. Nasz sojusznik też będzie miał czterdzieści tysięcy, to jest o tyle plus. Mam nadzieję, że właśnie skupi tych dwóch trochę na sobie, a ja będę mógł zająć się tymi dwoma tutaj na spokojnie. Dobra, na początek tylko wrócimy z tempem, bo oczywiście musiałem zapomnieć. Na koniec poprzedniego odcinka sobie zmienić.
Nie można tutaj tego zbudować.
Nie no, tak nie będziemy, no gdzie tak nie zostawię. Dobra, i na tego byśmy od razu chcieli pójść, żeby mu troszkę pieniędzy podwędzić, tak?
Twoja popularność spada.
Wydaje mi się, że tyle będzie dobrze, bo mamy tutaj bardzo dużo surowców. I no co jest dzisiaj ze mną? Ja magazynu dobrze postawić nie mogę. Dobra, to w sumie może i niepotrzebnie na razie stawiałem.
Możesz na nas liczyć.
Wracamy do domu.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, mam nadzieję, że dwudziestu pięciu wystarczy. Czy on już tam zaczął robić?
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Tak jest, szefie. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego?
Mm, dobra, z ile to on ma tam? dwudziestu trzech. Dobra, ja tu też bym spichlerz sobie gdzieś postawił już.
Tak jest, szefie. Tak jest, szef.
Dobra, i liczmy na to, że to wystarczy, bo jak nie, to będzie gorzej.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Tak, my są pałkarze. Ruszać się, psy. Ruchy, ruchy.
Jesteśmy atakowani.
Nadchodzimy.
Dobra, zbrojnych mam mało, tylko ci podpalający mogą być tutaj jak zawsze najgorszym wrogiem.
Czego ci trzeba?
Wiadomość od sułtana. Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
Ruszać się. Potrzebujesz nowych Czego?
Dobra, na pewno dadzą radę.
Tak jest.
Wiadomość od sułtana. Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnych, tak musi też biedny sułtan.
Teraz na pewno już zaczniemy sobie robić
Wiadomość od Lwiego Serca.
Dobra robota, mój lordzie!
kuszników.
Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
A, dzięki, dzięki.
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc? Zajmuję stanowisko na machiny oblężnicze.
Dobra, bo Saladyn na pewno zaraz, chociaż coś niby dużo ludzi ma, ale ten zamek mu coś powoli się buduje.
To pogrom.
Tak jakoś surowców mało ma pewnie. Dobra, ja drewno tutaj sobie zaraz będę yy, dorabiał, bo muszę mieć więcej na te kopalnie żelaza.
Uwaga! Na rozkaz!
Dobra, w teorii można by było od razu przystąpić trochę do ataku. Co o tym sądzisz, Ryszardzie?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika. Kmieć jest już w drodze.
Dobra, czy tutaj bym chciał też jeszcze może jakieś... Dobra, tu się nie da już. Ryszard wszystko pozajmował.
Brak miejsca w zbrojowni.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych
Ser.
Wydaje mi się, że trzydziestu
rekrutów, ser.
Potrzeba drewna.
kuszników powinno wystarczyć.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na ramię broń!
Tak.
Dobra, on będzie tu miał balisty. Właśnie chcę go zaatakować, zanim on wybuduje większy zamek, zanim on tam te mangonele, balisty jeszcze tam wszędzie poustawia. A co tam, Ryszard, u ciebie? Mam nadzieję, że wszystko... Czy ty w siebie strzelasz?
Twoi
Wiadomość od Lwiego Serca.
Maszeruję!
No i bailando.
Czego ci trzeba?
Jesteśmy są pałkarze.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
A ja sobie zgarnę kasę, co ty na to? Dobra, ten zaraz będzie mnie atakował.
Jakieś polecenia?
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam broni, ser.
Na pozycjach.
Jak Rysiu skupi się na tym, to my tu go postaramy się dobić, bo Ryszard, ty masz kasy, to mi się trochę przyda. Nie sądzisz?
Tak jest. Ruchy, ruchy.
Ryszard, tylko bo ty w moich będziesz zaraz strzelał, no.
Dobra, dorobimy tarcz trochę.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie można tutaj tego zbudować.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można buduję sprzęt oblężniczy.
Można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, jeszcze może tak z dziesięciu kuszników.
Twoja popularność rośnie.
Uwaga, uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Na rozkaz!
Mm, dobra, co tutaj się dzieje teraz?
My są
Ryszard widzę, że już tutaj atakuje. Ryszard, no nie idź tam na kamieniołomy, no po co ci te kamieniołomy tam niszczyć, no.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Nadchodzi.
Dobra, fajnie jakby tam to dało radę.
Jesteśmy atakowani.
Ser.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Na ramię broń!
Jakbym za mało i będzie, będę musiał dorobić.
Czekaj. Tak jest, szef.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak jest, szef. Co tak daleko?
Mm, dobra, on cały czas tam skupuje. Jeszcze tu widzę ten fioletowy teraz się wmieszał.
Chwalebne starania.
Dobra, tutaj jeszcze z jedną rudę bym dał radę gdzieś tam. Nawet i dwie. Super. Nawet i trzy. Jeszcze lepiej.
Gotowi do boju, sir.
E, czy nie mam ja za mało tarcz na tylu kuszników?
Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować? Nie można tutaj tego sprzęt oblężniczy.
Buduję zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego sprzęt oblężniczy.
Buduję zbudować, mój panie. Tak.
Dobra, i co tam się dzieje?
Ruszaj się, psy.
Teraz byście dali radę. On tam cały czas dokupuje tych zbrojnych, ale no. Dobra, tutaj zaraz też pewnie jakiś atak się zbierze.
My są pałkarze. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
No ale Rysiu, ty możesz moich nie bić?
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Tak fajnie by było.
Pogrom.
Jeśli ty moim nie utrudniał zadania.
Tak jest, już są małe. Tak. Ruchy, ruchy. My są pałkarze.
Nie no, też braknie. Nie no, muszę więcej zrobić. Dobra, na razie się skupię tutaj.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
Tarcza przygotowana.
Uwaga!
Pozycja tarczy jest korygowana.
Na rozkaz!
Dobra, tu jest balista i balista, okej.
Zrobimy inaczej. Zrobimy asasynów, będzie, wyjdzie to taniej, a zrobimy ich trochę więcej.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czy ja bym chciał kamieniołomy? W sumie może bym chciał, będzie więcej kasy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wiadomość od Lwiego Serca.
Sztandar królewski jest w poważnym niebezpieczeństwie. Musisz przyjść mi z pomocą.
No co ty gadasz, Rysiu, przecież ty dajesz sobie radę.
Tarcza przygotowana.
Ser. Na ramię broń.
No to chyba ci z ataku tego, co tutaj mieliś. Dobra, widzę, że ten fioletowy tutaj najbardziej się ogarnął z zamkiem. Nie no.
Gotowi do boju, sir.
Dobrze, już myślałem, że to będzie źle zaraz. No trochę jednak było.
Na pozycjach.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Uwaga!
Dobra. No i tamten przez to się trochę umocnił teraz. No może troszkę przyspieszymy rozgrywkę, zobaczymy.
Jesteś piątym największym władcą.
Dzięki, dzięki. No może trochę pomożemy Ryszardowi.
Tarcza przygotowana.
Na rozkaz.
To pogrom.
Dobra, wybijemy tamtych łuczników i tą balistę jeszcze.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Tak, wiem, wiem.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Sir. Szybki marsz.
Wasza łaskawość? Co mamy zbudować?
To pogrom.
Na ramię broń.
Dobra, co tu się dzieje? Nic się w sumie nie dzieje.
مولاي. أؤمرنا.
Zblokujemy go.
Gotowi do boju, sir.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach. Uwaga!
ما هو رهانك؟ أؤمرنا. بالتأكيد. ما هو رهانك؟ أؤمرنا. نتحرك.
Tarcza przygotowana.
Na rozkaz!
Pozycja tarczy jest korygowana.
Ser. Przeładować broń.
Dobra. Wspomożemy teraz tam Ryszarda w międzyczasie.
Przygotowaliśmy narzędzia. Buduję sprzęt oblężniczy. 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 Buduję sprzęt oblężniczy.
Na ramię broń. Gotowi do boju, sir. Na pozycjach. Uwaga! Na rozkaz.
Tarcza przygotowana. To całkiem spory dystans.
Sir. Na ramię broń.
Dobra, tam ci mi jakoś strzelają.
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Gdzie wyjdziecie, no?
Uwaga! Na rozkaz. Czekać, aż podejdą bliżej.
Zwolnimy magazyn. Kusze na razie niepotrzebne, potrzebni pałkarze.
Tak jest, szef. Potrzeba nam broni, ser.
Sir.
Tarcza przygotowana.
Na ramię broń.
Dobra, ten oddział, żebym tego przypadkiem nie ruszył.
Czego ci trzeba? Przecież oni są tchórzem podszyci.
Dobra, ten opustoszał nagle.
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
Gotowi do boju, sir.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Potrzebujesz trochę czego? Nawet się nie zorientują.
Tak jest, szef.
Już są martwi. Przecież oni są tchórzem podszyci. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Nawet się nie zorientują, że już są czego?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Wiadomość od Saladyna. Łajno wielbłąda! Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
Zamek jest nasz, mój panie.
Dobra.
Wiadomość od Saladyna. Jesteś potężny na polu walki, ale czy jesteś też sprawiedliwy? Zdaje się na twoją łaskę.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie! Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
Dziękuję, dziękuję.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Tarcza przygotowana.
Na rozkaz.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Rysiu, wesprę cię tutaj
Jest tak.
w pokonaniu sułtana. W międzyczasie od tej strony jeszcze zaatakujemy.
مولاي، ما هو رهانك؟
Dobra.
Ser. Na ramię broń.
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir.
نحن مستعدون للحفنا. مهمة سهلة. نحن على استعداد بسهولة.
Wiadomość od lwiego serca.
Czasy są wyjątkowo ciężkie, mój panie. Będziesz potrzebował całej swojej odwagi w czasie najbliższych dni.
Wiadomość od sułtana.
Gałązki oliwne płaczą nad stawem sułtana.
Dobra, i teraz już nie będzie mógł dobrze robić jednostek.
الشفرة حادة.
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
المسيرة طويلة.
Więc teraz już go wykończycie. Uwaga na zbrojnych.
أؤمرنا. ما هو رهانك؟
To pogrom.
أؤمرنا. بالتأكيد. ما هو رهانك؟ بالتأكيد. أؤمرنا. ما هو رهانك؟ نتحرك.
Wiadomość od sułtana.
Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnym, tak musi też biedny sułtan.
Dobra. Rysiu, czy możesz przestać strzelać, jak ja tu chodzę?
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie. Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
Dobra, idę, bo mnie zaraz jeszcze ubije przypadkiem.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Sir.
نحن مستعدون للتحديد.
Dobra, oblężenie będzie z dwóch stron.
نحن على استعداد. لن تسمع شيئا.
Tarcza przygotowana.
Na ramię broń.
أؤمرنا. بالتأكيد.
Twoi
Dawaj, Rysiu, na ostatniego.
Wiadomość od lwiego serca.
Maszeruję.
No i o to chodzi.
Gotowi do boju, sir. Naprzód.
Tarcza przygotowana.
Wiadomość od Saladyna. Nie sprawia mi przyjemności to, co widzę.
No nie, to dałem.
Nie mogę zawieść moich ludzi.
Nie te tarcze poruszyłem. No i przez to straciłem łuczników. Znaczy kuszników. Nie, nie tą tarczę, nie ten numerek sobie kliknąłem. Unlucky, no.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الشفرة حادة.
A, wybacz. Bym tobie, Rysiu, zburzył przypadkiem.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
الشفرة حادة.
روحي متعطشة، الأفعى تتحرك. كرري.
Dobra, no i misja będzie zrobiona, no. Wydaje mi się, że ta misja byłaby trudniejsza, gdyby były tylko nawet i dwa Saladyny, bo tak to bym nie miał na kim kasy sobie zebrać.
نحن مستعدون للتحليق.
Właśnie jakby sułtan był tutaj, jakby sułtana właśnie nie było, to by było gorzej, tak mi się wydaje.
Tarcza przygotowana.
هدفنا مستحيل.
Twoja popularność spada.
نحن على
Wiadomość od Saladyna. Hmm. Sytuacja rzeczywiście wygląda ciężko. Może trzeba zmienić plany.
لن تسمع شيئا بسهولة.
Nie no, Ryszard, no ty w ogień. O kurczę, aż tu poszedł ten ogień.
Ser. Na ramię broń.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Gotowi do boju, ser. Na pozycjach.
Brawo.
Uwaga!
Nie macie tam zasięgu strzelać?
Zaraz będą sztywni. Już należą do historii.
Hmm, dobra.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
ملاك الانتقام. المسيرة طويلة.
ما هو رهانك؟
Na rozkaz.
Strzelać, kiedy tylko ujrzycie wroga. نحن مستعدون للتحليق.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
هدفنا الأفعى تتحرك. مستحيل. كرري.
No nie w ogień.
لن تسمع شيئا. مستحيل. نحن على استعداد.
Wiadomość od Lwiego Serca.
Zapach zwycięstwa unosi się w powietrzu, mój przyjacielu.
ملاك مستحيل.
Bramą sobie zejdźcie, nie idźcie na jakieś schody, no.
Wiadomość od Saladyna. Jesteś potężny na polu walki, ale czy jesteś też sprawiedliwy? Zdaje się na twoją łaskę.
Yy, jestem sprawiedliwy.
نحن مستعدون للتحليق.
Zwycięstwo!
No i kolejna misja i też taka prosta. Hades. Chodzimy do, do... Z Bogiem będziemy walczyć, z Hadesem. Okej, to już kasy mamy, ale tutaj może być już bardziej problematyczne od poprzednich misji trzech, które były. Zobaczymy, to będzie, to będzie bardziej ciekawe, już mi się wydaje. Dobra, no to to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten się wam podobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w misji czterdziestej ósmej. Cześć!